Siemaneczko, z tej strony Gundar. Witam was w takim odcinku promującym serwer Cave Miner i chciałbym was oprowadzić po nim i gorąco go polecić do grania na nim, no. Więc tak, może was oprowadzę po spawnie. Tutaj się respicie dokładnie w tym miejscu. I pierwsza rzecz, którą powinniście zrobić po wejściu na serwer, iść tutaj, informacje. Tu jest zawarty cały regulamin serwera oraz VIPy, nie VIPy, informacje, wszystko, które powinniście przeczytać. Tu dalej lecimy. Lecimy tutaj. Co tu jest? Sklepy. Tu widzicie, tu można kupić dużo itemów. Sprzedać też można od groma. To tak, po niebieskiej stronie itemy sprzedajemy. Widzicie, tu jest strasznie tanio, można sprzedać itemy, co ulepsza grę, bo strasznie trudno jest zarobić. Dzięki czemu bardziej się staramy, żeby zagrać, grać na tym serwerze i pracować, żeby rozbudować swoją jaskinię. A po czerwonej stronie kupujemy. Widzicie, nawet głupia skóra kosztuje 5000. Boże, to jest majątek. Dobra, lecimy dalej. Tutaj będą portale. Tak, portale. Po prawej stronie są parkury. Oczywiście obydwa przeszedłem i czekamy też na następne już, które prawdopodobnie ukażą się może już niebawem. Widzicie, jest trochę miejsca na nie. A po lewej stronie mamy PvP Arenę, strefa dla VIP-ów, sklep z spawnerami, sklep z itemami do mikstur i sklep do enchantu. Czyli takie itemki można kupić. Czyli tak, żeby cokolwiek zacząć tutaj grę, musicie wpisać komendę party. No, ja nie widzę czatu, przepraszam. I tutaj wam pokazuję, co macie zrobić, na przykład, żeby stworzyć tutaj, zaprosić wszystko i tak dalej. Oczywiście jaskinia wpisujemy, żeby tepnąć się do swojej jaskini. Jak widzicie, już mam trochę ją rozbudowaną. Tutaj zrobiłem już tartak, bo z drewnem jest trochę lipa. Nieskończone źródełko i oczywiście magazyn. Wyspa jest, jaskinia jest dosyć mała.
No ale jak trzeba ją rozbudować, trzeba, już zbieram materiały, żeby ją bardziej rozbudowywać. To jest naprawdę długa męczarnia, żeby to rozbudować, bo to wszędzie jest stone i wszędzie trzeba kopać. Oczywiście dla X-rayowców X-ray tu nie działa, iż itemy wszystko wypada ze stone'a. Rozwalając stone'a znajdziecie itemy, więc niepotrzebne wam tu jest jakiś X-ray lub jakieś duperele, nodusy czy nie nodusy. Taka jest prawda. I nie wiem, co tu jeszcze. Widzicie, administracja jest miła, sympatyczna. Nie wiem, co tu jeszcze można powiedzieć. Zapraszam was na serwer. Będę tam czekał na was. Jeśli będziecie chcieli, może dodam was do mojej jaskini, którą pomożecie mi rozbudować. Może będzie to największa jaskinia na tym serwerze, no ale to się zobaczy. Dobra, no to ja bym kończył już ten odcinek, no bo to tylko prezentacja serwera. Zapraszam was na odcinki, które ukażą się prawdopodobnie już z tego serwera niebawem. No to na razie, cześć.